Polska może mieć bardzo ważną rolę do odegrania podczas szczytu klimatycznego w Glasgow z dwóch powodów. Po pierwsze, szczyt klimatyczny COP dwadzieścia cztery, ten w Katowicach, był sukcesem. Tam uzgodniono tak zwane ramy katowickie. Szczyt madrycki, co warto przypomnieć, okazał się w dużej mierze fiaskiem negocjacyjnym. Tam nie udało się uzgodnić no, kluczowych dla ograniczenia emisji takich no, wskaźników średniookresowych. I No i wszyscy liczą teraz na, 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 na szczyt w Glasgow. I to rzeczywiście ma uzasadnienie, bo bardzo wiele się zmieniło w polityce międzynarodowej. No to głównie chodzi o zmianę przywództwa w Stanach Zjednoczonych, o powrót Stanów Zjednoczonych do porozumień paryskich. Taki nowy impuls, który negocjacjom klimatycznym dało spotkanie przywódców, które prezydent Joe Biden zorganizował, tych czterdziestu przywódców reprezentujących czterdzieści krajów o najwyższych poziomach emisji. To właśnie pokazuje, że no, trzeba się spodziewać, że COP dwadzieścia sześć będzie tym, który będzie sukcesem. I, i no, trzymam, trzymam za to kciuki. Tak jak wspomniałem, jednym z ważniejszych wkładów potencjalnie do, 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 do wydarzeń na szczycie w Glasgow będzie chociażby polskich wydarzeń, będzie chociażby edukacja klimatyczna. To To jest jeden z ważniejszych obszarów. W Polsce piętnastego lipca uruchomiliśmy okrągły stół dla edukacji klimatycznej z udziałem przedstawicieli i ministra Kurtyki, i pana ministra edukacji i nauki, ministra Czarnka. Przypomnę, że ten proces, on, on, on jest w tym collaboration, w tym, tej, tej części zawarty, edukacja klimatyczna zawarta w agendzie szczytu w Glasgow, ponieważ wynika to z, ze szczytu klimatycznego w Limie. Tam była tak zwana deklaracja z Limy, przyjęta przez aklamację przez wszystkie sto dziewięćdziesiąt cztery państwa zgromadzone, zgromadzone na szczycie klimatycznym, żeby wprowadzić globalną edukację klimatyczną. I z tego, co wiem od przedstawicieli ministra Czarnka i mojego osobistego spotkania z panem ministrem Kurtyką, ten temat będzie przez Polskę prezentowany. Rzeczywiście mamy się czym pochwalić, doszło do koalicji młodzieży wokół kwestii klimatycznej. Pięć głównych klimatycznych ruchów młodzieżowych podpisało porozumienie, na bazie którego prowadzą wspólne działania na rzecz edukacji klimatycznej. To jest w ogóle fenomenalna sprawa. No my ten okrągły stół piętnastego lipca zrobiliśmy głównie po to, żeby też zaproponować taki międzyśrodowiskowy, otwarty dialog po to, żeby wszystkie siły polityczne, wszystkie, wszystkich naukowców, którzy są wokół klimatu zgromadzeni, czy właśnie przedstawicieli rządu, jakby przy jednym stole zgromadzić. No w tle mamy oczywiście także przedstawicieli świata nauki, związków zawodowych, tu głównie Związek Nauczycielstwa Polskiego, oraz edukatorów i nauczycieli. I to, i to się udało. To rzeczywiście piętnastego lipca tym zaczęliśmy, no i to pewnie będzie jednym z elementów polskiej agendy na szczyt klimatyczny. A kolejny no to na pewno finanse, czyli to, co się nazywa Sustainable Finance i wszystkie rzeczy związane z E S G, to czyli tym systemem raportowania także niefinansowego, europejską taksonomią. No Polska w tym uczestniczy w ramach struktur europejskich bardzo silnie i to jest kolejna ważna rzecz, która się pojawi, czyli przeniesienie kapitałów z inwestycji wysokoemisyjnych na zero niskoemisyjne. Tutaj Polska ma sporo do powiedzenia i też sporo się też zadziało w kontekście inwestycji w fotowoltaikę czy różnego rodzaju programy dotowane oparte o wprowadzanie w, Polski, w Polsce technologii zielonych. To, to na pewno jest, jest jednym z takich mocniejszych obszarów. A jeśli chodzi o mitigation adaptation, te dwa bloki, no to Polska no też musi się przygotowywać na negatywne konsekwencje zmian klimatu, od kryzysu uchodźczego zaczynając, kończąc na dostosowaniu Polski do zmieniających się warunków atmosferycznych, głównie chodzi o kryzys wodny czy no, katastrofy lokalne, które będą miały miejsce, czy to trąby powietrzne, czy susze, czy podtopienia, powodzie. To jest, będzie polska, nazwijmy sobie, rzeczywistość w perspektywie kolejnych dekad, plus oczywiście bardzo niestabilne modele pogodowe, czyli no, będzie znakomicie trudniej planować plony i planować uprawy. To, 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 to na pewno jest wielkie wyzwanie, o którym także podczas szczytu klimatycznego w Glasgow będzie sporo, sporo tych tematów będzie omawianych.